Można było się spodziewać, że Carmelo Anthony wyląduje w Hall of Fame. Spodziewano się tego w 2026 roku, ale okazuje się, że odbędzie się to właśnie w tym roku. Jakby tego było mało, Carmelo Anthony będzie wchodził do Hall of Fame razem z Dwightem Howardem. Rozumiem, że to za zasługi w promowaniu koszykówki na Tajwanie. Czy ja jestem gotowy, żeby odszczekać swój brak wiary w popularnego Melo? Oczywiście nie ma zbyt wielu zawodników, którzy w przeciągu całej swojej kariery zdobyli prawie 30 tysięcy punktów na parkietach NBA i z pewnością Melo ma naprawdę sporo osiągnięć indywidualnych, ale jeśli ja mam być szczery z wami, ja mam ciągle wątpliwości, czy to na pewno jest właściwe miejsce. A wy co o tym sądzicie? Chcesz dowiedzieć się więcej na temat Carmelo Anthony'ego? Koniecznie sprawdź ostatni odcinek Nad Obręczą Podcast, który jest dostępny na Spotify, YouTube, Apple Podcasts.